Cześć w kolejnym vlogu. W końcu odbieram dzisiaj samochód, no już nie mogę się doczekać. Odebranie samochodu oznacza, że będę mógł w końcu jeździć na troszkę dalsze trasy, a to jest niezbędne, żeby zdobyć niektóre szczyty w Koronie Gór Świętokrzyskich. Nie wszędzie się dojedzie busem czy autobusem. No niestety kupę kasy trzeba zostawić u mechanika, ale nie ma innego wyjścia. No i auto już odebrane, kurczę, sprzęgło działa jak nowiutkie, nie mogę się do niego przyzwyczaić. I 1500 zł mnie ta przyjemność kosztowała, ale musiałem też sprzęgło wymienić, bo no, tak mi zalecał mechanik jeszcze telefonicznie, ale rzeczywiście jak już zobaczyłem wymienione części, to już tarcza sprzęgła wyglądała w ten sposób, że tam po śrubach już prawie było tarte. Ale czekaliśmy na ten moment ze znajomym, bo będziemy robić małą modyfikację radia. Radio tu jest oryginalne. Chcemy się wpiąć w linię CD i umożliwić słuchanie muzyki poprzez Bluetooth po prostu. A żeby to zadziałało, to muszę wypalić czystą płytę, znaczy nie czystą płytę, właśnie płytę audio, która będzie zawierała tak jakby utwór, ale czysty, bez... Bo chodzi o to po prostu, że radio będzie puszczało tak jakby dwa sygnały naraz. Sygnał z płyty i my w ten sygnał się jeszcze wpinamy dodatkowym sygnałem już tym, który chcemy słuchać tak naprawdę, więc sygnał z płyty musi być po prostu cichym plikiem, bez żadnego dźwięku, bez żadnej muzyki. Mam już nagraną płytkę, zaraz sprawdzę. W ogóle miałem pewien problem z wygenerowaniem czystego pliku. Nie było to takie proste, ale teraz się zastanawiam, czy zostało to nagrane jako płyta audio. O Boże, chyba nie. Dwukrotnie prosiłem, żeby mi to nagrali jako płyta audio bezpośrednio, a nie po prostu wrzucili. No nic, na szczęście kupiłem drugą płytę i ja sobie pojadę to sam nagrać w takim razie na jeszcze jednym sprzęcie, na którym mam nagrywarkę. Profesjonaliści. Kurczę no.
Ale nie będę przecież szedł za biurko kobiecie i mówił, jak mi ma nagrać płytę. Jak nie umie tego zrobić, to trudno. Już nie będę też tam szedł i mówił, że to źle zrobiła. Nie chcę robić żadnej dramy, ale to jest naprawdę taki punkt dość duży, gdzie no nie takie kurcze skomplikowane rzeczy robią. No trochę porozbieraliśmy kurcze i będziemy cały ten przód ściągać, żeby tam trochę miejsca po bokach tutaj uzyskać, bo przez te dziury nie możemy wyciągnąć radia. No jest spory problem. W ogóle sorry za ten syf w samochodzie, ale on kilka tygodni stał totalnie nieruszany i dopiero będę go czyścił. Kurczę, poddaliśmy się. Poddaliśmy się, nie da się tego radia wyciągnąć. Ja to mam wrażenie, że ono gdzieś tam jest chyba przykręcone na stałe. W ogóle widać było ślady tego, że ktoś już je kiedyś próbował wyciągnąć. No i to też trochę może odpowiada na pytanie, dlaczego w tym samochodzie jest jeszcze oryginalne radio. Pewnie nikt po prostu nie mógł go wyciągnąć. Więc dzisiejszy odcinek kończymy kolejną niestety nieudaną akcją, ale do tego wrócimy. Jeszcze do tego wrócimy. Moduł Bluetooth jest gotowy, polutowany. Wszystko jest tak naprawdę gotowe. No tylko trzeba to radio wyciągnąć. Albo mam też taki pomysł, że być może kupię drugie radio bliźniacze, bo ono tam kosztuje do 100 zł mniej więcej i po prostu, no i po prostu to wyszarpiemy na siłę. Dlaczego nie chcę kupić gotowego radia z Bluetooth? No dlatego, że to jest radio oryginalne, które jest podłączone do kierownicy, które jest połączone do wyświetlacza i naprawdę bardzo, bardzo ładnie gra. Mam wyprowadzone przewody do bagażnika, gdzie mogę sobie podłączyć subwoofer, czego jeszcze nie robiłem, ale sprawdzałem, czy jest sygnał. Jest sygnał, więc nie kupowałbym innego radia, chciałbym już to zostawić w oryginale. No i będę się z tym bawił niestety, no będę się bawił, ale nie ma innej drogi. Także żegnam się z wami, no niestety, znowu tak jak tydzień temu. Nie poukładało się, ale nie ma co się poddawać, jeszcze się passa odwróci i będzie ok. Do zobaczenia w przyszłym vlogu. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie coś w komentarzu i widzimy się za kilka dni. Cześć!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?